Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla strzelców na grudzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Rozkład będę robiła z talii The Light Seers Tarot. Dobrze, myślę, że już wystarczy. Zobaczmy, co tutaj na grudzień pokaże się dla, dla strzelców. Rozkład będzie z sześciu energii. I tak, energia miesiąca, trudność, wyzwanie, niespodzianka, co robić, czego nie robić i wynik. Dobrze. I przyjrzyjmy się. Energia, energia miesiąca to e, umiarkowanie. E, więc jeżeli jakieś macie kłopoty, coś trzeba uleczyć, to myślę, że to będzie dobry czas. Umiarkowanie wielkie arkana, więc to też będzie wymagało dłuższego czasu, tak? Ale myślę, że zaczyna się ten proces uleczania, ale też oczywiście ta energia mówi o tym, żeby łączyć równe, różne rzeczy, więc jeżeli macie jakieś tematy, gdzie są jakieś zgrzyty, to starajcie się po prostu łączyć, zna, zna, znajdować jakiś wspólny mianownik z jakimiś, jak, jeżeli są jakieś tematy, czy z jakimiś ludźmi, tak, żeby, żeby po prostu y, współpracować. Więc tu jest taka energia y, miesiąca ogólna. Natomiast jakie będzie wyzwanie w tym miesiącu? Sześć buław. Hmm. Proszę bardzo, więc tutaj wyzwaniem jest y, jakiś sukces, tak? Dopięcie czegoś. I to dopięcie z sukcesem. Ważne jest, żebyście też nie szli jakby po trupach, tak? Żeby uważać też na innych, jakim to kosztem. Żeby to nie było też kosztem innych ludzi, bo wtedy no, nie daje to tyle radości. Ale wyzwaniem jest, tak jak powiedziałam, tutaj coś dociągnąć, co będzie dużym sukcesem dla Was. Będziecie też podziwiani za to, co, co zrobicie, więc bardzo fajny, fajny czas i tak jak powiedziałam, starajcie, to może być też bardzo pomocne, żeby tutaj współpracować, żeby godzić różne rzeczy i też dzięki temu będzie, myślę, że łatwiej Wam ten sukces osiągnąć. Więc bardzo fajny dla Was tutaj jest czas. I te energie są, ta energia umiarkowania, myślę, że bardzo jest taka łagodząca też tą szóstkę, szóstkę buław, tak? Daje troszeczkę takiej miękkości. Dobrze.
Natomiast yy, niespodzianka. Niespodzianką jest paź yy, mieczy, yy, więc tutaj czymś takim niespodziewanym, więc albo Wy po prostu czegoś się tutaj dowiecie, nauczycie, może yy, coś rozkminiacie i jakieś tutaj informacje do Was przyjdą bardzo istotne. Oczywiście też to może być jakaś y, osoba, tak? Niespodziewanie może się tutaj y, pokazać taki paź buław, który, y, paź mieczy, który po prostu, y, no, a, który mm, doszukuje się prawdy, tak? Doszukuje się prawdy. Oczywiście on też jakby nie jest dojrzały taki, to jest często tylko jemu się jakby wydaje, tak, że to, to jest taka jego prawda i, i on uważa, że to jest jedyna prawda, tak, więc to wtedy może być ciężko z taką osobą, ale też to może być osoba, która właśnie uczy się, czegoś dowiaduje, więc albo ta osoba, albo wy. I myślę, że to może być niespodzianką, może, jeżeli to wy, może właśnie czegoś tutaj się ciekawego e, dowiecie, tak? Jakiś taki dodatkowy puzzle, który pozwoli właśnie ułożyć cały już obraz, tak? I to może być sukces. Albo jest to ktoś, tak? Dobrze, i to jest takie niespodziewane. Natomiast co robić? Co robić? Mamy tutaj siódemkę mieczy. Więc jest tutaj spryt, tak? Więc ja bym powiedziała, no nie powiedziałabym, żeby robić komuś coś za plecami. Nie, nie, ale właśnie ten paź mieczy, siódemka mieczy może to wskazywać, że po prostu jakieś, żebyście wpadli na jakiś niekonwencjonalny pomysł, czy jakieś informacje, które w jakiś sposób zdobędziecie, które są kluczowe właśnie, a żeby osiągnąć ten sukces. Może potrzeba tutaj sprytu, żeby te informacje właśnie zebrał ten paź mieczy. I w tym y, oczywiście y, czasami też właśnie y, musimy wejść w jakąś energię, tak? Ponieważ y, no, y, jest taka potrzeba, tak? Jest dużo jakichś niewiadomych i trzeba się czegoś na przykład dowiedzieć jeszcze i trochę czasami tego spryt, ten spryt jest też y, potrzebny i nie jest zły, bo nie wyrządzamy te, te powiedzmy, y, jeżeli nie mamy zamiaru komuś krzywdy wyrządzić, tak? Tylko jakby informacje zebrać, które są nam niezbędne, tak? A na przykład albo ktoś nie chce nam y, dać tych informacji, a są y, mm, są dla nas niezbędne, tak? Ale nie robimy krzywdy tym, tymi informacjami, tym, tym sprytnym jakimś podejściem, nie robimy komuś krzywdy, tak? To nie jest, że robienie komuś coś za plecami, tylko po prostu no, pracujecie na własną rękę, tak, żeby jeżeli ktoś nie chce Wam, prosicie o te informacje, nie chce Wam dać, to po prostu dochodzicie w jakiś inny, sprytny sposób yy, i szukacie tych informacji, yy, yy, omijając właśnie jakby yy, tą osobę, tak, która właśnie jakby, yy, czy, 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 czy po prostu no nie możecie w inny sposób, tak, i tutaj się do tego yy, uciekacie, ale, ale tak jak powiedziałam, nie robiąc nikomu yy, krzywdy, tak? Tylko bardziej jest to spryt, intelekt, praca intelektu yy, i, i jakiś fajny pomysł, gdzie, gdzie po prostu yy, no możecie te informacje w jakiś inny sposób yy, zdobyć, tak? Dobrze. Czego nie robić? Dziewięć denarów. Czyli tu jest takie zadowolenie już z siebie, że już wszystko, wszystko mam. Ehm, taka duma, ile, osiąg- ile osiągnąłem, osiągnęłam, więc żeby może nie wchodzić jeszcze w taką energię właśnie, tak, że to jest, żeby może takiego samouwielbienia, żeby w takie samouwielbienie, żeby, żeby nie popadać, tak. Może ten sukces, który tutaj się pokazuje, może też, może też jest dzięki innym osobom też tam, gdzieś tam się przeplatały i żeby mieć troszeczkę może pokory, ale też może, żeby nie spoczywać na laurach, tak, że już wszystko mam, że, że już mi jest tak dobrze. Może to też o tym mówić, żeby w takie samouwielbienie nie wpadać i w takiej właśnie, że jeszcze może nie jest to czas na to, żeby się zatrzymać i, i, i po prostu już jakby cieszyć się tym, tym wszystkim, tak? Może to jeszcze jest jakiś tam proces. Dobrze. Natomiast wynik, wynik jest to trzy buławy. No i myślę, że tutaj jak naj, że to wszystko bardzo ładnie pasuje, ponieważ właśnie tutaj jeszcze jest, co chcecie przy, przyciągnąć, tak? Jest jakiś efekt, jest zwycięstwo, czegoś się dowiedzieliście, ale żeby właśnie to nie było już, o, już wszystko, już wszystko mam, już wszystko wiem, jestem wspaniały, wspaniała. Nie, tutaj y, jakiś musi być y, proces głębszy, I to jest, myślę, że jakiś, jakiś jeden et, jakiś pierwszy etap, a żeby dojść do tego sukcesu, myślę, że do tego, do czego chcecie, to co chcecie przyciągnąć, żeby, że, że tu jeszcze będzie trzeba trochę popracować. Tu już będą przychodzić właśnie te efekty pierwsze, ale myślę, że, że, tu, że to jest dłuższy proces i jeszcze będzie trzeba troszeczkę popracować, żeby właśnie już no, stanąć i powiedzieć, kurczę, już wszystko tutaj udało mi się, już mogę sobie tutaj wypoczywać i korzystać z tego, tak? Mogę już być z siebie dumna. Myślę, że to jest jakiś po prostu jakiś, jakiś etap dopiero w tym całym procesie i dużo tutaj cierpliwości też jest od Was wymagana i tak jak powiedziałam, łączenia różnych rzeczy i czy, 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 czy współpracy z innymi ludźmi, tak? Więc tak ja bym widziała tę energię. Tak wygląda czytanie dla strzelców na grudzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, a ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!